Tony Halik, NBC News, Mexico City.
Tony był facetem, który jak chciał mieć ujęcie, to wszystko temu podporządkował.
But that's how he was. Everything was a movie.
Chciał być, no nie bójmy się tego słowa, gwiazdorem. Przy wyłączonej kamerze był normalny Tony. Włączały się kamery i Tony zaczynasz show.
To był obywatel świata prawdziwy.
Nie przeszkadzał mi jego wiek, ponieważ on był młody, pełen energii, zapału, stale mu się chciało.
Słuchaliśmy Halika jako takiego bajarza. Pięknie opowiadał.
Ta opowieść Toniego była niezwykle malownicza. Ja muszę Państwa troszkę rozczarować.
I did not have the, let's call it the typical father. Well, the regular family. He never really expressed his feelings. Yes, they loved me and everything, but it was just go, leave.
Po śmierci Toniego znalazłam tę kopertę, a nawet te dwie koperty, jedna w drugiej, na których pisało, że spalić proszę po mojej śmierci.
He never wanted to talk about it. It's one of those things that maybe he was not too proud about it.
A więc do zobaczenia.